Z Hansenem jest taki myk, bo ostatnio narzekałem trochę na Hansena, że słabo wszedł w tą rundę, że tam się nie pokazywał za bardzo, że brak liczb asyst, że słabsza forma. No to dostałem wczoraj piękną odpowiedź od Hansena, brameczka. No i mówię, ta współpraca z Imazem, no i z Pululu, Kristoffera, to było naprawdę fajnie. To fajnie się patrzyło, jak Hesse szuka Hansena. Ale czy Hansen ma też problem, bo po prostu rywalizacja w Jagiellonii. Jest właśnie Miki Villar, jest Darko Czurlinow, no wchodzi Pietuszewski, teraz z buta pokazuje, jest Semedo. Tu naprawdę teraz nikt nikomu za darmo miejsca w Jagiellonii nie odda. Spodziewam się i domyślam się, że to będzie ostatnia runda Norwega w Jagiellonii. Chciałbym, żeby było inaczej, ale to już nie wszystko od nas zależy, czy zarządu. Ale mimo wszystko wiem, że do końca tego sezonu, do końca wszystkich rozgrywek Kristoffer Hansen <clears throat> dalej będzie ważną postacią w Jagiellonii.